Debaty mamy i taty.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w programie Debaty Mamy i Taty rozmawiamy o poszukiwaniu sensu. Ja nazywam się Zofia Rogala, a moim gościem jest dr Anetta Ocytko, doświadczony pedagog i logoterapeuta.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani Anetto, coraz więcej z nas doświadcza pustki, poczucia braku sensu. Co z tym zrobić? Jak się tego pozbyć?
Pozbyć się? Może po prostu się temu przyjrzeć. Warto zobaczyć, że samo poczucie braku sensu jest dla nas sygnałem, że czegoś nam brakuje, ale że to być może można odkryć. Poczucie przychodzi do nas z poziomu psychicznego. Odkrywanie sensu to już wymiar noetyczny.
Co to znaczy?
To znaczy z poziomu duchowości, duchowego. Wiktor Emil Frankl, który mówił o podejściu skoncentrowanym na sensie i wartościach, który uczył nas i uczy nadal logoterapii, mówił właśnie o tym, że odkrywać sens to jest najwyższa i największa motywacja dla człowieka, że człowiek właściwie jest w swoim najgłębszym jestestwie osobą poszukującą sensu. I wobec tego, jeśli wracając do pani pytania, przychodzi takie pytanie o poczucie sensu życia, to trochę jak z bólem. Ból fizyczny mówi nam, że coś się dzieje w organizmie niedobrego, tak? Możemy go uśmierzyć oczywiście środkiem przeciwbólowym, ale nie dojdziemy przyczyny. I podobnie jest z brakiem tego sensu, czy z poczuciem braku sensu. On nam mówi o tym, że no właśnie temu się trzeba przyjrzeć. I to jeszcze nie jest jakiś wielki problem. Problemem byłoby to kompletnie zignorować.
No dobrze, a może pani tak w trzech słowach powiedzieć, gdzie tego sensu szukać? Gdzie on jest?
To jest pytanie, które kojarzy mi się z pytaniem zadanym kiedyś, dawno temu, profesorowi Franklowi właśnie. Podszedł do niego człowiek i powiedział: wie pan co, nie mam czasu siedzieć i słuchać pana wykładu. Czy mógłby pan mi powiedzieć tak w trzech słowach, czym ten sens jest? I ViktorFrankl powiedział wtedy: a mógłby mi pan powiedzieć, jaki jest najlepszy ruch w szachach?
Tego się nie da zrobić chyba.
Tego się chyba nie da zrobić. A no właśnie, ponieważ ten najlepszy ruch w szachach jest wtedy tylko i wyłącznie najlepszy, kiedy jesteśmy skoncentrowani na tej konkretnej grze, tym konkretnym ruchu, tak? Można powiedzieć, Ad personam, ad situationem. To może trudno brzmi, ale to właśnie o to chodzi, że ten sens jest niejako przyporządkowany do osoby i do sytuacji, że ten sens może nam się właściwie zmieniać z minuty na minutę. Teraz sensem dla nas jest przeprowadzić dobrą rozmowę. Teraz sensem dla nas jest powiedzieć właśnie o tym, tak? Natomiast za jakieś kilka godzin pani będzie miała jakieś konkretne zadanie do wykonania i to będzie tym sensem, który będzie wobec pani stał jako zaproszenie do jego wykonania. I każda osoba, tak można też powiedzieć, jest niejako z minuty na minutę zapraszana do odkrywania tego sensu, właśnie odkrywania, a nie nadawania i realizowania.
Czyli sens jest zawsze indywidualny i mamy go poszukiwać w konkretnych sytuacjach, tak? Ale z drugiej strony gdzie?
Tak.
Jeśli mam tyle możliwości wyboru, co zrobić z kolejnym dniem, gdzie mam go szukać?
Jedno to są te takie sensy szczegółowe czy drobne, można by powiedzieć, poszczególnych sytuacji, ale też, jak mówimy, człowiek może odkryć sens i to jest obiektywny sens jego życia. Każdy, jak już powiedziałam, to też jest oczywiście za Viktorem Franklem, każdy ma do spełnienia jakieś zadanie. To nie chodzi o jakiś abstrakcyjny sens, nie wiadomo skąd wyszukiwany, tylko właśnie o to chodzi, żeby odkrywać, co jest tym sensem moim. Nie chodzi o subiektywny sens. Chodzi o to obiektywne dobro, które możemy w naszym życiu realizować.
I dalej będę panią przyciskać.
I dalej
Gdzie? Gdzie konkretnie? Jak mam to zrobić?
ciekawe jest to, że ViktorFrankl mówił, że organem sensu jest sumienie. To jest taki głos wewnętrzny, który podpowiada. A doktor Lukas, która jest uczennicą Viktora Frankla, mówi do tego i dopowiada, że ten właśnie organ sensu, to sumienie, ktoś inny może powiedzieć intuicja, to jest coś, co nam podpowiada, jak w najlepszy sposób realizować te zadania, jak te odkrywać, ale właśnie co tak naprawdę jest tym, co mnie pociąga ku dobru, ku życiu, ku konkretnym powołaniom czy zadaniom.
Powiedziała pani o dobru. Czy to znaczy, że sens jest tam, gdzie są takie wartości jak dobro?
Pięknie, wartości, tak właśnie. Tak właśnie, ponieważ jeśli mówimy o logoterapii, logos to sens, logoterapia to podejście skoncentrowane na sensie i wartościach, to mówimy właśnie o tym, że człowiek może i powinien w swoim życiu realizować sens poprzez realizowanie wartości. Wartości i o tych wartościach mówił ViktorFrankl, wskazując na wartości twórcze, wartości przeżyciowe i wartości postawy. Wobec tego można ten sens realizować w swoim życiu poprzez tworzenie, dzieło, pracę, jakąś konkretną ideę, realizowanie się w pracy zawodowej, realizowanie się w napisaniu książki, tak? W takich dziełach twórczych można zrealizować sens poprzez kontemplację natury, poprzez przeżyciowe wartości, również poprzez miłość, przez kochanie drugiego człowieka realizujemy sens naszego życia. I te wartości postawy, które może są najtrudniejsze, to jest ten obszar, w którym mówimy o podjęciu postawy wobec niezawinionego cierpienia, kłopotu, trudności, dramatu, bólu, śmierci. Tak? ViktorFrankl mówił nie to, że cierpimy, ale w jaki sposób, jak cierpimy, czyni nas bardziej człowiekiem. Mówi o tym głębszym człowieczeństwie, czyli o dorastaniu do tego, jakimi my możemy też być. Tak? I człowiek właśnie przez te wartości postawy może podjąć decyzję wobec trudności, podjąć decyzję, jaką postawę przyjmę wobec tego cierpienia, jaką postawę przyjmę wobec trudnego wydarzenia w moim życiu, jaką postawę przyjmę wobec krzywdy, która została mi uczyniona.
Podsumowując, Pani Anetto, w teorii Frankla sensu możemy poszukiwać poprzez realizację trzech typów wartości. Twórczych, przeżyciowych i wartości postawy. Ale niech mi pani powie, jak to zrobić w praktyce rodzicielskiej z dnia na dzień. Jak nauczyć dziecko faktycznie, że tam gdzieś w tych wartościach twórczych, co to znaczy?
Co to znaczy wartości twórcze? No właśnie, to jest zapraszanie dziecka poprzez przeróżne propozycje. Oczywiście rodzic będzie miał tę kreatywność ogromną, wiedząc też, jakie są zasoby w dziecku. Tego trzeba się jako rodzic też uczyć, przyglądając się, prawda? Gdzie są talenty, gdzie dziecko chętnie się angażuje, w jakie czynności, zadania, zabawy się angażuje. I tutaj warto, przyglądając się temu, też proponować coś, co wspiera. Wspiera realizowanie tychże właśnie, bo jeżeli dziecku sprawia radość, przyjemność, czuje się w jakiś sposób też, można powiedzieć, spełnione, na przykład W jeździe na rowerze, tak? W malowaniu, rysowaniu, przygotowywaniu i pomaganiu mamie w kuchni, w pieczeniu ciasteczek. To jest to cudowna możliwość i genialna absolutnie sytuacja, w której można właśnie do tego realizowania wartości twórczych dziecko zapraszać i do tego też przygotowywać i wskazywać i pokazywać dalej, że to daje radość, a w konsekwencji, że to ma sens. Na przykład mama piecze z siedmiolatką ciasteczka w domu, pomaga jej, albo to córka najpierw pomaga, a za czas jakiś okaże się, że tylko potrzebuje od mamy odrobinę pomocy, bo już świetnie sobie radzi w tej kuchni. I przygotowuje na przykład paczkę ciasteczek dla kolegów, koleżanek z klasy. Przynosi je na spotkanie szkolne. Tak? To są sytuacje z życia wzięte. Dziewczynka przychodzi do szkoły i mówi, że jest przeszczęśliwa, bo miała taką możliwość, żeby z mamą być w kuchni. Całą godzinę pracowałyśmy, wie pani? No i właśnie, i przyniosła owoc tej pracy, tak? Ona miała poczucie sprawczości. Ona miała poczucie, że jest dopuszczona. Równie dobrze można by powiedzieć, no tak, w dzisiejszym szybkim świecie mama wpadnie rano z córką do jakiegoś tam sklepu, weźmie paczkę ciastek i powie, no to te możesz dać w klasie, tak? To nie jest to samo. To na pewno nie będzie realizowanie i uczenie też takiego właśnie poczucia sprawczości. I to niestety w szybkim świecie się zdarza, ale warto siebie też uwrażliwiać na to, jak to jest bardzo ważne dla dziecka. Jak to jest bardzo ważne, żeby ono miało możliwość udziału, współudziału, współuczestniczenia w tworzeniu życia tak naprawdę, prawda?
Tak, wtedy pojawia się satysfakcja po prostu.
I ta satysfakcja idzie dalej, jak rodzeństwo siebie nawzajem też wspiera. Jak na przykład dwie i trzy dziewczyny stoją w kuchni, siostry od najmniejszej do największej i później już siebie nawzajem uczą i jakoś tam sobie pomagają, a potem mają wielką satysfakcję, bo zrobiły na wieczór, nie wiem, ciasteczka albo małe pizze dla całej rodziny, prawda? To jest coś, co wprowadza też dziecko w życie.
A przechodząc dalej, co to znaczy wartości przeżyciowe? Jak tego uczymy?
Jak uczyć dziecko wartości przeżyciowych? To jest ważne, żeby w dobie elektrotechniki, mediów społecznościowych też pokazać dziecku, że bez smartfona da się przeżyć i na przykład zaprosić je na parę godzin choćby, czy na No dobrze, kilkanaście minut na spacer, bez słuchawek w uszach, bez telefonu przed oczyma, tylko po prostu na spacer i uczyć takiej uważności. To znowu jest wyzwanie oczywiście dla rodzica też, żeby ten czas znalazł, ale żeby w tym czasie być razem z córką, synem, zwrócić uwagę i pokazać piękno przyrody, piękno otoczenia, drobne rzeczy. Dzieci są zachwycone, jak są w stanie same znaleźć maleńkiego kwiatka gdzieś tam na łące. I to jest już przyczynek do tego, żeby pokazać, jakie to jest piękne, tak? Jak można się zachwycić czymś, co jest bardzo małe, bardzo drobne, a tak bardzo ubogacające.
Tego chyba sami możemy się uczyć najpierw od małych dzieci, bo to często one bardziej widzą piękno.
Dokładnie. To też jest to, że ale też w tym przebywaniu razem, jak istotne jest danie sobie nawzajem czasu. Jak często jest tak, że miałam okazję i miałam niestety, czy okazję, czy no taką w praktyce sytuację, gdzie słyszałam od nastolatków, ale przecież moi rodzice mnie w ogóle nie znają. Tak, no ja się zamykam w pokoju. Czasem tutaj jest może trudność, oczywiście, ale jeśli zaczyna się ten kontakt, te relacje budować wcześniej, to później nie można i nie trzeba się obawiać tego uciekania dziecka do pokoju, bo to też jest jakoś wpisane w rozwój, w adolescencję też. Natomiast małymi kroczkami budować czas razem z małymi dziećmi, żeby one później nasiąkały niejako tym wspólnymi aktywnościami, wspólnymi wyjazdami, wspólnym wyjściem albo właśnie choćby krótkim spacerem, tak? Ze zwróceniem uwagi. Tej uważności uczymy się od siebie nawzajem. Tak jak pani też pięknie powiedziała, że to czasem właśnie od dzieciaków możemy się nauczyć bardzo dużo.
Czyli choćby idę do tego lasu, ale zwracam uwagę dziecku, zobacz, dzięcioł.
Na przykład.
Posłuchaj, śpiewają, szumią gdzieś tam liście pod naszymi butami, tak?
Ale jeśli będę mieć słuchawki w uszach, to nie będę tego słyszeć.
Mhm. I nasze dzieci często nas widzą właśnie ze słuchawkami w uszach, zupełnie nieuważnych. To może jest faktycznie lekcja dla rodziców bardzo duża. A przechodząc do tej trzeciej, najbardziej tajemniczej grupy wartości, wartości postawy.
No właśnie, uczymy postawy, uczymy, w jaki sposób reagować na jakąś nieprzyjemność, nieprzyjemną sytuację, trudność, przykrość. W sytuacji małego dziecka, no to mogą być naprawdę drobne, dla dorosłego wydają się drobne rzeczy, a dziecko to bardzo mocno przeżywa. Uczyć takiej postawy, wiedząc i mając niejako w tyle głowy, że między bodźcem a reakcją, to jest trochę tak z psychoedukacji dla dorosłego, tak? Między bodźcem a reakcją jest miejsce na decyzję. Człowiek ma tę zdolność i tego trzeba uczyć dziecko również, że nie muszę natychmiast, jeśli ktoś mi zrobił przykrość, odpowiedzieć przykrością. Nie muszę kopnąć, bo chociaż, no właśnie to obserwujemy wśród takich małych dzieciaków, tak? Że to jest takie oko za oko trochę, prawda?
Mhm.
Że nie muszę zareagować natychmiast złością na złość, że mogę się zatrzymać, że mogę spróbować inaczej. To też jest obserwacja, dzieci obserwują dorosłych.
Czyli mogę nauczyć dziecko, że od życia dostaje różne rzeczy. Niektóre są dobre, niektóre mniej przyjemne, ale sam wybieram to, co podaję dalej, tak?
Podaj dalej, to jest piękne, dokładnie tak. Podaj dalej dobro. Chcesz podać dalej zło, to będziesz de facto to, co robię, to mnie jakoś tworzy, tak? Podaję i to też bardzo pięknie wpisuje się właśnie w takie wyjaśnianie logoterapeutyczne, tak? To, co jest jakimś moim działaniem, przechodzi w postawę właśnie. Od actus do habitus, do takiego przyzwyczajenia, do takiej właśnie postawy. Wobec tego, jeśli kłamię, sam na siebie ściągam definicję kłamcy, no bo kłamiąc dalej, przekazuję dalej to właśnie, co chcesz podać dalej. Jeżeli chcę podać dalej życzliwe słowo, to będę osobą postrzeganą właśnie jako życzliwy człowiek, tak? Będą chcieli ze mną przebywać. To się świetnie tłumaczy młodym ludziom, właśnie takim nastolatkom, bo zawsze oni właśnie mówią w ten sposób, no ale nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. Otóż właśnie. To jest dokładnie to, prawda?
Myślę, że to jest doskonała myśl na koniec tej audycji. Co chcemy dzisiaj podać dalej kolejnym osobom? Pani Anetto, serdecznie dziękuję. Moim gościem w audycji Debaty Mamy i Taty była dr Anetta Ocytko.
Dziękuję pięknie. Dziękuję bardzo.
Debaty Mamy i Taty 2023. Kampania edukacyjna na rzecz zapobiegania kryzysom w zakresie zdrowia psychicznego u dzieci i młodzieży. Audycja zrealizowana przez Instytut Wiedzy o Rodzinie i Społeczeństwie. Projekt współfinansowany ze środków Wojewody Wielkopolskiego.